Witam wszystkich serdecznie na moim kanale i zapraszam dzisiaj na film z unboxingiem pudełka od Pure Beauty edycji limitowanej Royality 6. Te edycje Pure Beauty, czy zarówno Hashabaye, jak i Royality, to są naprawdę rewelacyjne pudełka, jeżeli chodzi o dobór produktów, jeżeli chodzi o to, co w tych pudełkach znajdujemy. Jest to też takie trochę polowanie na pudełko, ponieważ tych pudełek jest mało. Akurat w przypadku Royality to jest około 200 pudełek, więc naprawdę trzeba mieć refleks przy zamawianiu, żeby takie pudełeczko udało się zdobyć, więc to jest też taki element polowania. Grafika tego pudełka jest wyjątkowo piękna. Mamy tutaj dojrzałe owoce granatu. Granat w wielu kulturach symbolizuje płodność i można powiedzieć, że jeżeli chodzi o to pudełko, to będzie to taka płodność, obfitość produktów z bardzo dobrymi składami oraz bardzo dobrych jakościowo i z tak zwanej wyższej półki. Najczęściej są to marki takie też i nieznane, mniej znane i naprawdę bardzo ciekawe. Także nie przedłużając, zapraszam. Otwieramy pudełeczko. Mamy tutaj katalog. Pięknie też zresztą opracowany. Rozwiązuję wstążeczkę, wyjmuję ulotki i otwieram pudełko. Pudełko prezentuje się następująco, czyli już tutaj widzimy pięknie przygotowane pudełko, bardzo starannie, nic nie jest rozlane, wszystko jest pięknie ułożone i nie przedłużając przechodzimy do tego, co ono zawiera. A zawiera pełnowymiarowy olejek pod prysznic z marki L'Occitane. To jest bardzo dobra francuska marka z naturalnymi produktami i to jest olejek migdałowy, który będzie nam tą skórę pięknie odżywiał w tym okresie jesienno-zimowym. Jest to taka formuła troszeczkę cięższa niż typowe żele na lato, ale że z racji tego pudełko przychodzi już w okresie przedjesiennym, zaraz będzie jesień, zima, także myślę, że tą skórę nam pod prysznicem będzie fantastycznie otulał w okresie jesienno-zimowym. Także super, to jest też bardzo wydajny produkt. Kolejnym produktem jest krem z marki The Alchemy. To jest też bardzo dobra, naturalna marka i to jest taki krem do skóry mieszanej na niedoskonałości, regulujący. I też mamy go w pełnym wymiarze, to jest pełne opakowanie, to jest 50 ml. Tak, w takim flakonie szklanym z pompeczką, czyli jest bardzo estetyczny, bo pompeczka też pozwala nam zużyć do końca produkt. Nie wkładamy też palców do wnętrza słoiczka, czyli nie przenosimy tam bakterii, różnych drobnoustrojów. Także tutaj mamy też bardzo ładną, elegancką, szklaną buteleczkę, która też bardzo estetycznie wygląda. Kolejnym produktem jest produkt z marki Must Have i te produkty z tej marki pojawiały się już w pudełkach Pure Beauty. Od razu podkreślam, że nie jest to skład naturalny. Tutaj nie mamy do czynienia z typowo naturalnym składem, natomiast mamy do czynienia ze składem, który jest bogaty w ekstrakt z kawioru, kolagen i złoto koloidalne, czyli zakładając też różne konsystencjotwórcze składniki, bo one tutaj są i to od razu trzeba sobie powiedzieć, czyli ten skład nie jest naturalny, ale jest bardzo bogaty i to jest bardzo drogi produkt, ponieważ taki pełnowymiarowy krem kosztuje prawie 300 zł, czyli to już jest tak zwana wysoka półka, bo jeżeli mówimy o kremach rzędu około 300 zł, to mamy też do czynienia z wieloma selektywnymi markami perfumeryjnymi i ten krem zalicza się do tego typu kremów, czyli do takiej wysokiej półki. Cena pełna regularna to 279 zł, czyli naprawdę drogi produkt. Jeżeli chodzi o The Alchemy, to cena regularna to jest prawie 200 zł, czyli też jest bardzo drogi. No i oczywiście żel pod prysznic z L'Occitane to jest też 90 zł, czyli też bardzo produkt kosztowny. Kolejnym produktem jest krem do rąk z marki Medein. I ja powiem szczerze, że bardzo mi podpasowała ta marka. Zużyłam do końca, będzie o tym wydenku. Żel myjący do twarzy z marki Medein był po prostu cudowny, pachniał pięknie cytrusami. Używało mi się go super. Nie stłukłam słoiczka, bo też wiele osób stłukło swój, natomiast udało mi się nie stłuc. Więc bardzo się cieszę na możliwość wypróbowania kremu do rąk, który ma mieć formułę nie lepiącej się, czyli po prostu taki szybko wchłaniający się. Zobaczymy, na pewno chętnie przetestuję. Kolejnym produktem w tym pudełeczku jest krem pod oczy, czarna porzeczka i słonecznik. I to jest krem z marki, zaraz sprawdzę, co to jest za krem. Trochę się posiłkuję tutaj katalogiem. Krem pod oczy, Nowa Kosmetyki. Nowa Kosmetyki, ten krem kosztuje 56 zł za słoiczek 30 ml. Standardowe kremy pod oczy mają 15 ml, czyli tutaj mamy już 30 ml formuły wegańskiej, stuprocentowej i w składzie mamy czarną porzeczkę i słonecznik, czyli ja tak sobie myślę, że ten krem będzie bardzo dobrze odżywiał tą okolicę oczu. Ma też dobrą datę ważności, bo do 2025, czyli jeżeli ktoś ma aktualnie otwarte kremy pod oczy, to ten może sobie jeszcze spokojnie na używanie poczekać.
Kolejnym produktem jest z marki Linia, to jest ampułka z retinolem półprocentowym, czyli będziemy mieli złuszczenie i wygładzenie skóry. Na okres jesienno-zimowy retinol jak najbardziej jest do stosowania i tak powinniśmy w ciągu dnia chronić naszą skórę filtrami przeciwsłonecznymi, ale super, że taki produkt nam się tutaj znalazł. I to jest 5 ml ampułka z marki Linia. Teraz kolejną rzeczą jest maseczka z marki Clochee i to jest maseczka detoksykująca, czyli będzie nam oczyszczać skórę, wulkaniczna, z pudrem z matcha, czyli tutaj będzie dobrze oczyszczać i wyciągiem węgla kokosowego. Może być ciekawa. Jednocześnie będzie odżywcza, działa również przeciwłojotokowo, czyli tutaj mamy pełnowymiarową maseczkę z Clochee i Clochee produkty też nie są tanie. Ona kosztuje w pełnej kwocie 73 zł, czyli jak na maseczkę do twarzy to jest naprawdę spory koszt, więc super, że możemy sobie taką maseczkę w tym boksie wypróbować. Kolejnym produktem jest produkt z marki Affect. Produkty Affectu są super, zwłaszcza ich palety do twarzy czy do brwi. Naprawdę świetne. A to jest... Teraz to otworzę, może mi się uda. Tak, to jest olejek do ust. Olejki były modne w latach 90. Polecam mój film na temat lat 90., także warto sobie zobaczyć. Był taki czas, kiedy po prostu ludzie uwielbiali olejki do ust. I jest teraz powrót, można powiedzieć. Chcę zrobić też takie podsumowanie kalendarzowe, jakie kalendarze są ciekawe w tym roku. I rzeczywiście zauważyłam, że olejki w niektórych kalendarzach się przewijają do ust, czyli znowu jest chyba powrót tego trendu. I tu mamy właśnie z marki Affect olejek do ust. Myślę, że będzie dobry, bo produkty Affectu są bardzo dobre, także tu kolejny produkt, pełnowymiarowy olejek do ust. Co tutaj mamy? O, tu mamy miniaturkę, taką próbkę 5 kapsułek rewitalizujących do twarzy z marki Clinic Way dr Ireny Eris. Produkty dr Ireny Eris są bardzo dobre, mają wieloletnią tradycję, także myślę, że tutaj ta kuracja przeciwzmarszczkowa, tych 5 kapsułek jak najbardziej do przetestowania w boksie. Super, że się znalazły. Kolejnym dużym produktem pełnowymiarowym, który był tutaj w pudełku do wyboru, można było wybrać albo ten produkt, albo też z marki Urgo Dermo Aesthetic, ale z witaminą C. Tu mamy kombinację retinolu i witaminy C. I to jest taka kuracja złuszczająca z Urgo. Ja jej jeszcze nie testowałam, natomiast mam z pudełka Takiego dedykowanego Urgo właśnie z Pure Beauty i właśnie zamierzam przetestować te produkty jesienią, bo one są idealne na ten okres czasu, czyli na jesień. Produkty z retinolem jako taka kuracja przed zimą. Także tutaj bardzo się cieszę z tego produktu. One mają też dobre daty, bo do 2025, czyli jest czas na ich testowanie. Kolejnym produktem, jaki tutaj mamy, jest olejek z marki Kanu. To jest olejek do masażu, ponieważ zima nam się kojarzy też z takim relaksem przy świecach, także super. Mamy pełnowymiarowy olejek z Kanu, którego koszt też nie jest mały, ponieważ olejek z marki Kanu kosztuje 30 zł, ale to są produkty naturalne. Tu jeszcze nie dodałam ceny 170 zł za 30 kapsułek dr Irene Eris. Tu mamy tylko 5, czyli to mamy miniaturkę. No i kuracja ta kosztuje prawie 200 zł, czyli tu mamy naprawdę bardzo bogaty wybór produktów, bardzo dobrej jakości. Kolejnym produktem jest miniaturka. To już są miniaturki to akurat, ale bardzo piękna miniaturka, perfum Versace, właściwie pewnie wody perfumowanej, która wygląda tak, czyli przepięknie, piękna miniaturka i też pięknie pachnie. Także do kompletu miniaturek, ja tak miniaturki bardziej zbieram kolekcjonersko, jak pewnie sporo osób sobie kolekcjonuje, jeżeli ma możliwość miniaturki. Miniaturki są słodkie i tu mamy Yellow Diamond marki Versace. I mamy jeszcze dwa produkty z tego, co widzę. Tutaj w takiej przepięknej sakiewce. Sakiewka jest sama w sobie śliczna, taka kwiatowa, pięknie wykonana, z taki woreczek płócienny. I w tym woreczku mamy produkt, który się nazywa Wildflowers i to jest z marki Boska Pszczoła, czyli mamy absolutnie naturalny oleożel do mycia, nawilżania twarzy, ust i rąk i ciała, czyli taki multifunkcyjny produkt z datą ważności aż do 2025 roku. Spójrzmy, że to jest tak, jakbyśmy mieli skrystalizowany miód, tak się kojarzy, no po prostu super, taki produkt naturalny i coś innego, prawda? Bo to jest taka marka mniej znana, super, że tego typu marki znajdują się w tym boksie. Jeszcze tak przepięknie zapakowano właśnie w takim woreczku ją, czyli widzimy, że to jest z dbałością o wszystkie detale i szczegóły. I produkt ten kosztuje 70 zł za 15 ml, czyli mamy naprawdę wartościowy produkt. I ostatnim produktem z tego boksa mamy perfumy, takie z śliczną kaczuszką, Señorita Mon Amour i to jest El Ganso, marka hiszpańska, także świetnie, też nowość, nie znam perfum. Będę z przyjemnością je testować w tym okresie jesienno-zimowym. Ja myślę, że Zestaw, bogactwo tych produktów, dobór marek świadczy naprawdę o tym, że to jest bardzo dobry i bardzo udany boks. Gdybym z tego boksa miała wskazać swoje takie top 3, to na pewno byłaby ta Boska Pszczoła. Nie znam marki, także super będzie to przetestować. Myślę, że też perfumy Seniorita, tak samo nie znam tej marki, a jest to coś innego, coś ciekawego, także jak najbardziej. No i myślę, że w moim przypadku na pewno będzie to też ta kuracja, którą już mam, Urgo, którą zawsze chciałam przetestować i cieszę się, że ją mam, ale też nie będę ukrywać, że z innych produktów jak najbardziej również się cieszę. Ten wybór jest wspaniały i ja gorąco polecam Pure Beauty, polecam zaglądać na ich stronę, szukać właśnie takich fajnych boksów limitowanych, ale nie tylko, te tradycyjne boksy też mają bardzo ciekawy wybór i przekrój produktów. Także gorąco, gorąco zapraszam na stronę Pure Beauty i na mój kanał, gdzie polecam subskrypcję i pozostanie ze mną na tym kanale. Na razie dziękuję, to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.